Cześć, z tej strony Adam. W tym odcinku poruszę tematykę trochę inną niż w poprzednich, mianowicie powiem, jak w ogóle zrobić swój pierwszy krok z repozytorium, z systemem tworzenia oprogramowania, współdzielenia kodu źródłowego. System ten nazywa się Git. Motywacją do tego odcinka jest mój kolega Marek, pozdrawiam, który chciałby się nauczyć właśnie Gita, chciałby wrzucić swój projekt, który już posiada, chciałby podzielić się nim ze światem zewnętrznym. Wrzucić po prostu go na GitHuba. Aby to zrobić, pierwszą rzeczą, jaką musimy wykonać, jest stworzenie repozytorium na stronie GitHub. Ja już zalogowałem się, założyłem wcześniej konto. Właśnie chciałbym też powiedzieć, że stworzyłem oficjalny profil na GitHubie dla CyderCode. Będę tutaj wrzucać kod, który stworzyłem bądź wykorzystałem w odcinku. Ok, nie mam żadnego repozytorium. Przed chwilą, powiedzmy, założyłem konto. Klikam więc Start a Project. Tutaj w repository name wpisuję kurs git 1. Opis zostawiam pusty. Repozytorium też będzie publiczne. Nawet nie ma takiej możliwości stworzenia prywatnego niestety, gdyż darmowy GitHub na to nie pozwala. Ok, więc ustawienia zostawiam takie, jakie są. Klikam Create Repository. Teraz GitHub stworzył dla mnie repozytorium zdalne. Aby wrzucić cokolwiek do tego repozytorium, potrzebuję najpierw je sklonować na swój komputer. GitHub wyświetla nam tutaj link do tego repozytorium. Skopiuję teraz je i otworzę konsolę. Przejdę do katalogu, w którym chciałbym utworzyć klon tego repozytorium zdalnego i wpisuję kolejno git clone i tutaj link do repozytorium. Zakładam tutaj, że zainstalowałeś już program git na swoim komputerze. Klikam Enter i widzimy, że <laughs> ok, tutaj ćwiczyłem troszeczkę przed odcinkiem, usunę więc poprzedni katalog. Ok. Sklonuję jeszcze raz i widzimy informację klonowanie do katalogu kurs git 1. I mamy ostrzeżenie, że sklonowaliśmy puste repozytorium. Zgadza się, gdyż założyliśmy, tylko nic nie wrzucaliśmy do niego jeszcze.
OK. I teraz wyświetlę tutaj katalogi, jakie mam. Mam też drugi katalog, git1 app, i to jest właśnie aplikacja, którą chciałbym wrzucić do repozytorium git. Od razu więc skopiuję tą aplikację, czyli git1 app do kurs git. Kopiowanie rekursywne. Skopiowaliśmy. Przejdę teraz do repozytorium lokalnego i wpiszę komendę git status. Git status po prostu wyświetla stan repozytorium gitowego, pokazuje nam, jakie pliki zostały zmienione, jakie dodane i tak dalej. Jak widzimy, git wykrył, że w katalogu znajdują się jakieś pliki, które nie są śledzone jeszcze przez Gita. My je za chwilę dodamy, lecz na sam początek chciałbym Wam pokazać, jak powiedzieć Gitowi, aby nie zwracał uwagi na niektóre pliki. Na przykład na pliki wynikowe, skompilowane pliki typu class, na jakieś pliki ustawień z hasłami i tak dalej. Stwórzmy więc plik .gitignore i tutaj dodajemy w osobnych linijkach wyrażenia regularne plików, nazw plików, których nie chcemy przechowywać w repozytorium gitowym. Pierwszym takim wyrażeniem będzie gwiazdka.class. Następnym gwiazdka.yml. Jest to rozszerzenie ustawień środowiska IntelliJ. Damy tutaj też target. Jest to folder wynikowy Mavena. I wpiszę też nazwę tajne.txt, gdyż mam taki plik w swojej aplikacji i nie chcę wrzucać go do repozytorium publicznego. Zapisuję plik, wychodzę. Teraz, gdy mamy już stworzony plik gitignore, możemy wpisać komendę git add kropka. Co robi ta komenda? Ta komenda dodaje wszystkie pliki w katalogu, w którym się znajdujemy, do przechowywalni Gita. Klikam Enter. Git tutaj nie wypisuje żadnego wyniku, więc aby sprawdzić, co się stało, wpisuję git status ponownie. I git mówi mi, że dodał do przechowywalni, a wiem to, bo te nazwy plików są zielone, że dodał pliki gitignore. No niestety dodał też pliki w katalogu .idea, gdyż zapomniałem chyba je wrzucić do listy. Dodał pom.xml, to jest ok, dodał pliki Java, to też jest ok. Ja nie chcę tych plików XML-owych z ustawieniami mojego środowiska, więc edytuję jeszcze raz plik gitignore i dodam tutaj nazwę katalogu .idea. Zapisuję ponownie, wychodzę. I teraz musimy, gdy wpiszę git status, to git mówi mi, że zedytowałem przed chwilą jeszcze raz plik git ignore, ale niestety te pliki, których nie chcę, dalej znajdują się w przechowalni. Trzeba je w pewien sposób z niej usunąć. I git jest taki fajny, że nawet podpowiada nam, jak to zrobić. Mówi nam zmiany do zakomitowania, to są te tutaj, to jest ta lista zielona, ale w nawiasie mówi mi, jak je usunąć z tej przechowywalni. Jest to git rm, pauza, pauza, cached i tutaj lista plików. Więc wpisuję git rm, pauza, pauza, cached i kropka, żeby usunęło wszystkie pliki, jakie mamy. Ok, mówi mi, że trzeba z parametrem R, czyli rekursywnie. Dobrze, więc podajemy taką flagę, czyli usuń wszystkie pliki rekursywnie z przechowalni, które znajdują się w tym katalogu. Ojej, oj, znowu. Force. Jeszcze musimy dołożyć git e. Ok, teraz mówi mi, że usunął z przechowalni. I znowu dodajemy do tej przechowalni, tym razem już zaktualizowanym plikiem gitignore. Robimy git add kropka, komentarz i teraz jeszcze raz git status, aby sprawdzić wynik. Jak możecie zauważyć, teraz już stan jest poprawny, czyli mamy dodane do przechowywalni tylko cztery pliki, te, które chcemy, czyli gitignore, plik pom.xml oraz nasze pliki źródłowe Java. OK. To, że te pliki są już w przechowywalni, to nie znaczy, że zatwierdziliśmy je jako rewizja. Rewizja to inaczej commit. Jest to taki jakby obiekt, który przechowuje stan naszego kodu źródłowego. I ten stan jest niezmienny. To znaczy, gdy zedytujemy znowu pliki, to te pliki oczywiście możemy je zedytować, ale Git będzie pamiętał tej poprzedniej rewizji poprzedni stan pliku, więc zawsze będziemy mogli wrócić do tamtego stanu. Aby stworzyć nową rewizję, musimy wykorzystać komendę git commit. Git commit tworzy nowy commit, czyli nową rewizję. Zapisuje stan plików, które mamy w przechowalni i możemy ten stan oczywiście nazwać. Ja nazwę ten stan, powiedzmy, pierwsza wersja aplikacji, wrzucenie jej do repozytorium.
Klikam Enter i teraz git stworzył nowy commit, inaczej rewizję z aktualnym stanem plików. Gdy wpiszemy git status ponownie, to git już nie pokazuje mi żadnej listy plików i mówi mi, że nie mamy już nic do zakomitowania, że working directory clean, czyli wszystko jest aktualne, nic nie zedytowaliśmy. OK. Możemy sobie wyświetlić listę commitów, jaką mamy, czyli wszystkich rewizji w projekcie. Do tego służy komenda git log. I tutaj wyświetlił nam się nasz commit. Każdy commit ma swój identyfikator. Jest do takiej postaci szesnastkowej. Mamy autora, datę i naszą nazwę commita, którą nadaliśmy. I teraz ten commit znajduje się tylko w repozytorium lokalnym, czyli nikt więcej o tej rewizji, o tym commicie nie wie. Aby ją opublikować, musimy wrzucić ją do repozytorium zdalnego. Przy klonowaniu repozytorium z GitHuba program Git automatycznie połączył te dwa repozytoria, tak że nasze repozytorium lokalne jest świadome też repozytorium zdalnego. Aby wrzucić aktualny stan repozytorium lokalnego na repozytorium zdalne, musimy wykorzystać komendę git push. Po prostu git pchaj wszystkie zmiany, jakie są u mnie na komputerze, pchaj je do repozytorium zdalnego. Klikam Enter. Teraz Git pyta mnie o login do GitHuba. Ja tu wpisuję CyderCode i hasło. Oj, coś źle wpisałem. Jeszcze raz. Klikam Enter. Git wrzuca teraz wszystkie rewizje z mojego komputera do repozytorium lokalnego i mówi mi, że na repozytorium zdalnym została stworzona nowa gałąź kodu. Gałęzie kodu nie będę teraz mówił, na czym polegają. Domyślnie jest stworzona gałąź o nazwie master i taką właśnie wrzuciliśmy do repozytorium. Odświeżę teraz moje repozytorium na GitHubie i powinienem zobaczyć już aplikację. I tak się właśnie stało. Widzimy też nazwę commita, rewizji, widzimy naszą aplikację i kod źródłowy. I myślę, że to jest rzecz, jaką chcieliśmy osiągnąć. To w sumie w tym odcinku byłoby na tyle. Bardzo dziękuję za jego zobaczenie. Zapraszam serdecznie do subskrypcji mojego kanału. Proszę o dawanie łapek w górę, gdyż to bardzo motywuje. Także dzięki, cześć.